Zastanawialiście się kiedyś, jak Manchester United poradzi sobie z Harrym Maguirem na ataku? Myślę, że nie, chociaż mogły być takie domysły, bo Harry na środkowej obronie radzi sobie średnio, a Manchester United w tym sezonie tak samo, chociaż po zwycięstwie z Liverpoolem nie jest już na ostatnim miejscu, to jednak jest w dolnej części tabeli, więc dzisiaj sprawdzimy, jak poradzi sobie Maguire na ataku.
Harry Maguire.
Jeśli takie eksperymenty Wam się podobają, to możecie strzelić tutaj łapkę w górę i subika na moim kanale. No a Wy możecie zobaczyć magiczną kartę Harry'ego Maguire'a, którego już na atak przesunąłem, bo po prostu trwałoby to za długo, a nawet nie wiem, czy to jest możliwe. Oczywiście z zabójczym tempem pięćdziesiąt trzy, Harry wygląda niesamowicie. Poprawiłem mu statystyki właśnie ataku, żeby miał taki overall, jak po prostu miał przed przestawieniem go na napastnika. Tak wygląda cały skład Manchesteru. No i sprzedam wszystkich napastników, bo po prostu Harry jest najlepszy, więc po co mu inni? Dlatego Cristiano Ronaldo do transferów, Martial zakończ wypożyczenie, gdzie jest Martial? Do transferów, Cavani do transferów, no i ktoś jeszcze? Mellor. Mellor do transferów też. No i co ten junior tu robi? Czemu na ataku, jak mam Maguire'a? Po co? Po co? Ale w ogóle niesamowity, nie? Pierwszy mecz przed sezonie, tak to będzie wyglądać, ale potem już po prostu w kalendarzu będziemy to symulowali. Na tej Maguire z pierwszą bramką, więc bardzo fajnie. No i drugie spotkanie, tym razem bez bramki Maguire'a, ale wygrywamy. Martial sprzedany, ale nie ma na razie żadnych ofert za Cavaniego i Cristiano Ronaldo. A Maguire mówi, że chce być nowym napastnikiem w klubie. No i Maguire strzela, więc druga bramka naszego napastnika. No ale to jest tylko przedsezon tak naprawdę, jeśli mogę tak powiedzieć. No i gramy w Se- Sewillą, która po prostu jest zespołem, z którego ściągnęliśmy przed chwilą Martiala. Mellor oczywiście akceptujemy, no a P S G chce Pogbę. No nie, nie, nie. Żadnych innych zawodników oprócz napastników nie sprzedajemy. No i Maguire melduje się z kolejną bramką, a my wygrywamy z Sevillą. No i finał tego pucharu małego z Interem. I wygrywamy. No ale bez bramki niestety Maguire'a. Nadal bez oferty za Cristiano Ronaldo. Co tu się dzieje? Ja go muszę sprzedać, bo on będzie mi tylko miejsce zajmował. No bardzo mi się to nie podoba. No w ostateczności będę musiał go zwolnić. A za to mamy ofertę za Cavaniego, więc akceptujemy. Cavaniego w klubie już nie ma, został tylko Mellor i oczywiście Cristiano Ronaldo. No a my przechodzimy do pierwszego spotkania, do którego troszkę inaczej się przeszukujemy. Tutaj tak wyjdziemy w taki sposób, po prostu nie mamy jeszcze prawego skrzydła, ale to zakupię, żeby Maguire miał dobrych zawodników obok. No więc pierwszy mecz z Leeds i tutaj Harry Maguire strzela bramkę, więc w swoim debiucie na ataku w lidze już melduje się z pierwszą brameczką, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać tutaj u Maguire'a, no i jak sobie poradzi sam Manchester, bo myślę, że może być dobrze. No więc stwierdziłem, że podejmę bardziej radykalne kroki, bo jeśli nikt go nie chce, to ja go po prostu zwolnię. Trochę mnie to będzie kosztować, no ale tak naprawdę No a ja podpisałem jeszcze Leo Messiego, żeby była po prostu dobra pozycja na prawym skrzydle. No a więc mamy chyba koniec sezonu, no i zobaczymy, jak poradził sobie Manchester United i widzimy, że trzecie miejsce w lidze, a więc, a więc łapią się do europejskich pucharów, którą jest Liga Mistrzów. No i tutaj naprawdę walczyli, bo brakuje tylko dwóch punktów do drugiego miejsca, no i czterech do pierwszego, więc naprawdę, naprawdę to jest, myślę, że udany sezon, ale w ogóle równy sezon, bo City, które jest na piątym miejscu, traci siedem punktów do pierwszego. No to byłoby naprawdę coś, jakby taki sezon był. No a my sobie zobacz, zobaczmy jeszcze na Ligę Mistrzów i na Puchar. Emirates F A Cup wygrywa City, gdzie odpadł Manchester United, daleko gdzieś, jak widzę. Bardzo daleko. Manchester odpadł w trzeciej rundzie z Hull City. No to ciekawie. No i Carabao Cup również wygrywa City, więc jeśli chodzi o pucharu takie, to City naprawdę udany sezon, no ale nie będzie grało w Lidze Mistrzów. No a United przegrywa z Aston Villą w czwartej rundzie pokarnych. No i Liga Mistrzów. No już wiemy, że Manchesteru w finale nie ma. Jest Atletico Madryt i też Manchester City, więc jest szansa, że jednak w Lidze Mistrzów zagrają, jeśli wygrają oczywiście. A w półfinale Manchester odpadł w dwumeczu cztery pięć, więc naprawdę myślę, że udany sezon Manchesteru, jeśli popatrzeć na to, co się działo. No i zobaczmy na statystyki Maguire'a, na statystyki naszego najlepszego napastnika w świecie. Więc no, zobaczymy, czy to w ogóle się uda, czy on naprawdę pomógł tak bardzo drużynie, więc ustawiam i miał najwięcej bramek miał Messi i Bruno Fernandes, dwadzieścia jeden, Maguire miał siedemnaście bramek, meczów pięćdziesiąt jeden, więc no sześć asyst, no mogło być lepiej, tak? Najlepszy sezon myślę, że jednak Bruno Fernandes, bo najwięcej bramek, najwięcej meczów i najwięcej asyst, a nie, jednak Sancho miał troszeczkę więcej, no ale tutaj brakło bramek. Więc myślę, że pierwszy sezon w wykonaniu Harry'ego na ataku nie był taki zły. Powoli nam się będzie Messi kończył, bo jednak wiek trzydziestu czterech lat to powoli już ocena będzie mu spadać. Ja też będę musiał ten skład troszeczkę wzmocnić, bo jednak nie ma on wielu zawodników kluczowych. E, środkowy pomocnik defensywny to jest tylko osiemdziesiąt trzy, czy środkowa obrona bez Harry'ego to jest tylko osiemdziesiąt dwa. Niemożliwe. No ale pierwszy sezon można zaliczyć do udanych. No i kupiłem dodatkowo dwóch zawodników, którymi są Militao i Bellingham i myślę, że jeśli nic się nie zmieni, to nie kupię już żadnego zawodnika. Bo taki team myślę, że będzie naprawdę dobry i po prostu Manchester też by zrobił te kilka zmian, może nie takie, ale... No a więc przesymulował nam się kolejny sezon, no i znowu trzecie miejsce w lidze. No nie za fajnie, bo znowu to trzecie, nie możemy iść troszeczkę wyżej, no a Tottenham przed nami to jest totalnie już dziwne, ale tutaj już jednak ta top dwa, top dwójka po prostu uciekła od nas, no niestety. Wiem też, że nie wygraliśmy Ligi Mistrzów, to też słabo, ale może chociaż jakiś puchar, tak, wygrywamy F A Cup, już przeskoczyłem na Carabao Cup z Boltonem, jest bardzo fajnie, że chociaż jeden puchar wpadł. Jeśli chodzi o Carabao Cup, to nie. No w ćwierćfinale przegrywamy z City po karnych, więc nie jest tak źle. Mogło być o wiele gorzej, w poprzednim sezonie było gorzej. No i zobaczmy jeszcze tutaj sobie Ligę Mistrzów. No Bayern wygrywa z Chelsea cztery trzy, naprawdę niesamowity mecz by był.
A my odpadamy w, my odpadamy w jednej ósmej finału z Lipskiem. trzy dwa w dwumeczu. No ale zaraz zobaczymy sobie jeszcze, jak sobie poradził Harry Maguire. Yy, tylko będę musiał ogarnąć tych zawodników, bo ocena mi spada, a nie mogę zostać zwolniony, bo nie będę mógł już tak naprawdę grać, bo nie mam cheat engine'a, no więc będzie problem wtedy. I najwięcej bramek w drużynie miał Leo Messi, a drugim zawodnikiem był właśnie Harry Maguire. pięćdziesiąt sześć meczy, czyli chyba najwięcej, ile można było rozegrać w ogóle. dwadzieścia cztery bramki i siedem asyst, naprawdę fajny wynik. No więc w Lidze Mistrzów strzelił pięć bramek, zagrał osiem meczy. No najwięcej oczywiście w Premier League, czternaście bramek. No a ja jako trener, chociaż symulowałem cały sezon, dostałem nagrodę menadżera miesiąca, więc to jest ciekawe. No Manchester nie radzi sobie źle. Chociaż mam spotkanie dotyczące formy, no bo niestety, no pewnie mnie zwolnią, bo nie realizuję celi. No Manchester nie potrafi wygrać Ligi Mistrzów, no i to, to, to nie moja wina, tak? To nie moja wina. Premier League też nie potrafimy wygrać. No i co ja mam na to poradzić? Ogólnie to okazało się, że żeby utrzymać się w klubie, muszę zrobić kilka celów, dlatego kupiłem Mendesa, oprócz tego, na lewej obronie oczywiście Nuno Mendesa, kupiłem jeszcze Gravenbercha i Hloska. Maguire ma tutaj czerwoną kartkę, ale nic to nie zmienia, ja po prostu będę symulował kolejny sezon. No i mam nadzieję, że mnie nie zwolnią, bo jeśli mnie zwolnią, to będziemy musieli to obserwować w inny sposób. No dobra, a więc jesteśmy po trzecim sezonie, no i jeśli chodzi o tabelę, to już możecie zobaczyć, że Manchester United triumfował po raz pierwszy. Spora przewaga była sześciu punktów nad Tottenhamem, potem Liverpool, City i Chelsea, więc dosyć taka tabela, myślę, że oczywiste, no ale Manchester w końcu zaczął grać, no i ja wiem, co się wydarzyło, słuchajcie, bo graliśmy w Lidze Mistrzów i poszło nam dobrze, no ale niestety wiem, co było, no i wy już, wy już teraz też możecie wiedzieć. E, tutaj mieliśmy jakieś Community Sheffield, to jest nieważne totalnie. F A Cup przegrywamy z Liverpoolem, Carabao Cup przegrywamy z Liverpoolem takim samym wynikiem, znakomicie. No i Liga Mistrzów. Przegrywamy w finale z Manchesterem City, no chyba najgorsze, co może być dla kibica Manchesteru United, no niestety. A tutaj radziliśmy sobie niesamowicie, z Napoli wygraliśmy, z Ajaxem. No szkoda, szkoda, na pewno szkoda. No ale zobaczmy, jak poszło naszym piłkarzom. No trochę cena mi się podniosła, no i Maguire ma, masz osiemdziesiąt sześć oceny, więc niesamowity zawodnik. No zobaczmy sobie na statystyki. No najwięcej występów już tutaj widzę, że musi mieć ten zawodnik, no ale zobaczmy sobie bramki. Bruno Fernandes najwięcej, trzydzieści pięć, potem Marcus Rashford dwadzieścia siedem, no i Harry Maguire dwadzieścia cztery bramki, sześćdziesiąt trzy mecze, naprawdę fajny wynik, dziewięć asyst. Najwi- w Lidze Mistrzów strzelił niestety tylko jedną bramkę, w samej lidze siedemnaście, oprócz tego trochę w pucharach, no nie poszło mu źle. To nie był zły sezon w jego wykonaniu. Zobaczmy na ten skład, jak on się prezentuje. Tutaj mamy Fajnie się niektórzy zawodnicy rozwinęli. Na przykład mamy tutaj Bruno, który ma już aż dziewięćdziesiąt jeden overall. No Gravenberch liczyłem, że troszeczkę lepiej mu pójdzie. No ale myślę, że jeśli go wrzucę do pierwszego składu, to będzie lepiej. No i myślę, że muszę kupić prawego skrzydłowego, bo Messi to już jest tak naprawdę jego koniec kariery. No ale jest to definitywnie najlepszy sezon Manchester United, czy najlepszy sezon Maguire'a, nie jestem pewien. A my możemy zobaczyć, że Ronaldo nadal nie znalazł klubu, co ciekawe, to jest bardzo dziwne. No a Erling Haaland przyszedł do Realu Madryt i jest gwiazdą. Tak samo David do Barcelony. No ciekawe tutaj te transfery. No oni znowu chcieli, żebyśmy wygrali Ligę Mistrzów. To teraz, teraz było naprawdę blisko, no ale niestety nam się nie udało. No co zrobić? Ale niestety, słuchajcie, stała się rzecz niemoż- niemożliwa. Harry Maguire do na- od nas odchodzi i nie jestem w stanie podpisać z nim kontraktu, więc będę naprawdę musiał negocjować, jak przejdzie do następnego klubu. No to trochę moja wina, bo troszeczkę o nim zapomniałem, bo zobaczyłem, że jednak ten kontrakt dopiero kończy się teraz, no i no normalnie nie było z tym problemu, teraz niestety to się nie udało. Harry opuścił klub i poszedł do Chelsea. No mi się to bardzo nie podoba, więc szybko spróbujemy zdobyć Harry'ego Maguire'a. Jeśli nam się to nie uda, to będziemy mieli ogromny problem. A możemy go kupić, więc na luzie. Yy, teraz kosztuje aż dziewięćdziesiąt milionów ten niesamowity zawodnik. No oczywiście kupujemy go nawet za stówkę, po co? Nie za milion, za sto milionów. Co to za różnica i tak pieniędzy mamy... O nie, oni chcą sto czterdzieści, no dobra, bez różnicy, musimy go zdobyć oczywiście. Dajemy mu oczywiście kluczowego piłkarza, no i damy mu taki kontrakt, że jak się odezwie, że jest zły, to po prostu dajemy mu ogromne warunki, ale mamy pieniądze, więc co ja będę w ogóle <laughs> się z nim cackał? Skoro mamy pieniądze, to po prostu je daję. Harry się niesamowicie rozwinął, bo ma aż osiemdziesiąt sześć overall i nawet ma sześćdziesiąt dwa tempa, to jest bardzo dobry wynik. A dodatkowo jedynym transferem będzie Bailey, który dołączył do nas na prawe skrzydło zamiast Messiego, który od nas odszedł. No i wszystko byłoby dobrze, tylko że niestety zarząd nas informuje, że jestem zwolniony. No jest to duży problem, bo w tej chwili muszę opuścić Manchester United, ale nadal będziemy obserwowali. Przyjmujemy sobie tutaj jakiś klub, Burnley, i nadal będziemy obserwowali Harry'ego Maguire'a w Manchesterze United. Wygrał ligę, wygrał z dużą przewagą, z przewagą ośmiu punktów. Miał dobry bilans, no tutaj wszystko poszło, myślę, że dobrze, tylko dwie porażki Manchesteru. No i Harry Maguire, Maguire jest na miejscu czwartym z trzydziestoma siedmioma meczami i siedemnastoma bramkami, czyli no nie poszło mu źle, tak? Jest najlepszy z Manchesteru w lidze. Zobaczmy sobie jeszcze na F A Cup. Tutaj Maguire z Preston North End, totalnie inny. No i mamy F A Cup wygrywa Leicester, Carabao Cup wy-, wygrywa Liverpool, Manchester odpadł w półfinale z Chelsea. No i lecimy do, prem-, do oczywiście Champions League, gdzie Manchester United odpada z Atletico w ćwierćfinale, no czyli ten sezon był o wiele gorszy.
Przejdziemy sobie do Manchester United. Tak, jestem w stanie, więc naprawdę fajnie, że tutaj nadal mogę normalnie wszystko sprawdzać. Dajemy sobie bramki. No i Harry Maguire, tak jak mogliśmy zobaczyć, ma najwięcej ich. No a jego statystyki wyglądają w taki sposób, więc oprócz szybkości naprawdę wygląda nieźle. No i zwinności. Więc ja już zmian w składzie Manchesteru zrobić nie mogę, ale my lecimy do ostatniego, piątego sezonu. No dobra, a więc na początku zobaczmy sobie, jak Manchester United poradził sobie z Premier, Premier League i już widzimy, że nie wygrał ligi niestety. Przegrywa w tej lidze z Manchesterem City, jest na drugim miejscu i w F A Cup triumfuje Manchester City. Manchester United odpadł dosyć daleko, jak widzę. Wigan Athletic w czwartej rundzie. Carabao Cup tutaj Arsenal wygrywa z West Hamem, no a Manchester United odpada z Millwall w trzeciej rundzie. No i Champions League tutaj Manchester United przegrywa z Manchesterem City pięć cztery po karnych. No nie, no znowu ta Liga Mistrzów nie dla nich. Byli naprawdę dwa razy blisko, ale dwa razy pokonuje ich Manchester City, a teraz jeszcze po karnych. Niestety nie mogę zobaczyć statystyk Harry'ego Maguire'a z Premier League, ale mogę tylko z Ligi Mistrzów. Tutaj cztery bramki, trzynaście meczów, jedna asysta, więc no średnio siedem zero. Nie jest najgorzej, no ale szkoda, że nie mogę po prostu zobaczyć jego statystyk z, na przykład z Premier League, bo tutaj Manchester był na drugim miejscu. No dobra, więc myślę, że oprócz ostatniego sezonu mocno zobaczyliśmy, jak United poradzi sobie z Harrym Maguire'em na ataku. No i eksperyment wyszedł bardzo pozytywnie, bo Harry dużo strzelał, Manchester radził sobie z nim dobrze. Zajmował zawsze miejsce gwarantujące grę w Champions League. No niestety nigdy tego Champions League nie wygrał, chociaż dwa razy był w finale. Ale myślę, że eksperyment bos-, do-, poszedł dosyć ciekawie. W każdym sezonie też patrzyliśmy na statystyki Harry'ego. Oprócz tego, no niestety z ligi nie byłem w stanie zobaczyć. No ale ja dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli takie filmy wam się podobają, takie eksperymenty, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Do następnego i cześć!